Jakiś godzin, który chociaż zrobimy, żeby rozwalił swoje zwoje mózgowe. Czy uważasz, że takie leczenie jest zabronione? No, nie, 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 on jest człowieku tak już przejebany, kurwa, jazzem, że to jest... No nie, myślałem, że jazz tak się nie uzależni, kurwa, wiesz o co chodzi, ale... No to jest, kurwa, skończony dla mnie, nie? Tyle co on jara, to jest... A szkoda tych pieniędzy, szkoda zdrowia przede wszystkim, nie? On, kurwa, długo nie pociągnie, nie? Jak on tak będzie dalej żył, kurwa. Brak sportu, kurwa, wiesz o co chodzi, nie? Brak miłości, kurwa. Czaisz? Niech pali go, no jego wola, no ale to jest, kurwa, chore, nie, człowieku. Żebyś palił najmocniejszy towar, kurwa, praktycznie bez tytoniu, kurwa, i ty se to jarasz jak fajeczkę, kurwa. I takich batów ileś dziennie, kurwa. Wiesz o co chodzi. Nie jest to zdrowe, kurwa. On długo nie pożyje, kurwa, jak tak będzie funkcjonował, nie? Tym bardziej, że nie uprawia żadnego sportu, kurwa, w przeciwieństwie do mnie, nie? Czaisz? Chce palić, to niech pali, no proste, nie? Ale no, wiesz, w złym kierunku chłopaczek idzie, nie? On już ma też, kurwa, z mózgiem problemy, nie? Nie, chyba nie zna takiego pojęcia jak tolerka, no chyba nie zna, kurwa. A może znał po prostu, wiesz o co chodzi. Co tam półtora grama, kurwa. Nie, nie idę, jestem bezrobotny, kurwa, także wiesz. Ja bym ci nie, nie, nie będę robił zmaczany z człowiek zakompleksiony do takiego, kurwa, stopnia, że on już nie jest nie do odratowania, kurwa, czaisz. Na dzień dzisiejszy, kurwa. Ja jestem na urlopie, w sumie jestem bez... Przekroczył już dawno punkt krytyczny, kurwa. No mówię ci, kurwa, zakompleksiony, kurwa, człowiek i przećpany mózg, nie? Takie dwie, kurwa, straszne, kurwa, tema na bani, nie? Rozkminy, kurwa. Chuj z nim, kurwa, nie chcę się o jakimś typie, kurwa, teraz gadać, ja pierdolę. No i co było? Dzień by nie chodzi. Co rzuca, pojebało cię. Nie, normalnie w nartach. W jakich nartach, kurwa? Mm, no chuj z nim, kurwa, nie chcę się o jakimś typie, kurwa, teraz gadać, ja pierdolę. Kurwa, człowieku, porozmawiaj o czymś przyjemnym, kurwa. Rycerzem nie, jakiejś kobiety mogę zostać, ślicznej, kurwa, przepięknej, filigranowej, kurwa, szczuplutkiej, kurwa. Nie jakiejś, kurwa, łachudry. No motylkiem się pływało, kurwa, mordeczko. Napierdalało się motylkiem, kurwa, żabką się, kurwa, pływało. Na klauna się pływało, kurwa, chłopie. Czaisz? Zobacz, jaka, kurwa, świnia tu stoi. Kurwa, chłopie. Hit. Czaisz? Grubo jest. Na pieska też pływałem. Lubię dla pieska różne rzeczy robić. Ale ruch to był coś dla pieska, ja pierdolę, no. Ale by wsiadł, kurwa, na jakiegoś, kurwa, łachudrę.
Na jakiegoś łachudrę.
Plecy małe, co ty pierdolisz, kurwa, chłopie, widzisz, kurwa, tu, przód.
<laughs> Jaki pedofil jebany.
To na tej podstawie możesz stwierdzić, że tam z tyłu jest, kurwa, dramat, kurwa, wręcz ogień.
To ja młynek odpalałem wtedy, kurwa, chłopie. Ale kurwa barczysta kurwa tu stoi. Jak niewymiarowy, kurwa, co ty pierdolisz, kurwa, narkotyków nigdy. Co to kurwa za świnka tu, kurwa, przyszła do chuja pana. A to ja. Jak biodra za szerokie, spodenki, kurwa, dzieciaku, zobacz, kurwa, co się dzieje. Czaisz. Włosy mam krótko, jestem święty, człowieku, nie będę z jakąś czupryną chodził, jak jakiś, kurwa, przychlast, kurwa, z Polski. Kurwa, mać. Ach. Ale, kurwa, świnka. W chacie, zawsze w chacie. W majkach na privie, dziewczynko, kurwa, mogę ci pokazać, co tam się, kurwa, kryje, kurwa. Zwinięty jest teraz ślimaka, kurwa. Trzeba go rozwinąć dzisiaj, kurwa. Trzeba tam coffee dopić chyba, kurwa. W pizdu. Czaisz? Kupiłem im takie, kurwa, coś tam stoi, widzicie, kurwa? Koty mają to w dupie. Ja żyję tym, co ja, kurwa, wy... O ja pierdolę, no Jezu. Ojej. Więcej, gdzie osiemnaście, kurwa, kogo ty mnie masz, kurwa? Przy tym wzroście, kurwa. O Jezu. Ale krew mi spłynęła z mózgu w tej chwili, kurwa, aż poczułem, kurwa, w głowie. Szyja ma lżej, kurwa. O Jezu, jak to, kurwa, spływa. Czuję to, kurwa. Ja pierdolę, hit. Obczaj to, kurwa, byku. Obczaj teraz to, kurwa, co tu się wydarzy, kurwa, z jej ciałem. Ja pierdolę, człowiek, ja tu, kurwa, walę konia jak jakiś, kurwa, zjeb. Ja pierdolę. Hit. Planta, czekam, tu jeszcze ma się coś wydarzyć na tej chacie i wtedy, kurwa, ruszamy z plantą, kurwa. Czaisz? Gdybym chciał Kasienka nie nie i dam mnie bzdura. No daj sobie spokój, nie chcę mi się pierdolić o takich, kurwa, smutach nawet. Czaisz? Jaka mała, kurwa, chłopie, ogarnij się, nie biorę, kurwa. Na dzień dzisiejszy, kurwa. Widziałem ciebie, gdzieś śpi, gdzieś prowadzi, ścieli dzieciakami, nie poruszyć mnie się i jakby się miał O, nie, chyba się dzisiaj nie kąpię, pierdolę to. Nie chce mi się. Może przeleżę dzisiaj ten dzień, kurwa, najwyżej będę później żałował. Czekajcie do pana, peta wieśniaki. Co to znaczy, kurwa? O co chodzi, kurwa? Siema, siema, dzięki, dobrze, a ty jak tam? Czy dobrze? Chujowo, kurwa, co ja pierdolę. Czaisz? Nie wiem, czy tym brudaska bym to nazwał, wiesz, o co chodzi. Ja no, tam zwierzę gdzieś to ciało, kurwa. Obiad mam, kurwa, jazzu nie mam, kurwa, takiego normalnego. Niewiadomi substancji leci i chuj zatańczy demonem. No co chodzi, kurwa? Siema, siema. Chuj chodzi.
Nie wszystko. Dajcie mi donate, kurwa, ludzie, nie pierdolicie jakieś tam smuty. Właśnie co z tymi donatami, kurwa? Muszę do typa napisać, kurwa. Kurwa, wczoraj foldem się bawiłem, kurwa, byki tam piątką, kurwa, Z pięć czy coś takiego, kurwa. Nie wiem, kto wygra, kurwa. I ten. Kurwa, żałuję, że tę czternastkę Pro Max, kurwa, sobie wziąłem, wiecie? Mogłem, kurwa, sobie poczekać na tego folda. Dwa koła euro, trochę dużo, kurwa. Więcej niż ten, dwieście pięćdziesiąt euro więcej, kurwa. Ale jaki, kurwa, ten telefon jest zajebisty, ja pierdolę. Kurwa, człowieku. Kozak w chuj, nie? Jak dla mnie. Jest to zabawka tu, nie? Zajebisty ten telefon jest, kurwa, w chuj, kurwa. Rozpierdala te, kurwa, śmieszne iPhony, kurwa. C jedenaście, właśnie kupiłem Folda pięć, osiem, osiem, co ty pierdolisz, kurwa, grubo. No to było po tysiąc dziewięćset, chyba dwieście pięćdziesiąt sześć, kurwa, coś takiego. Czaisz? Dobre, co? Obczaj to. Jak człowiek, kurwa, siedzi. Hit, co? Nie. Jeśli piwnicy jakby miał taki... Ja nie idę się położyć, kurwa. Jaką klapką, kurwa? Fajny ten Samsung, kurwa, byki, kozacki, taki, kurwa, porządny ten telefon, fajnie zrobiony taki, kurwa, wiesz. Wydaje się, że on jakiś tam taki, kurwa, może być, kurwa, wiecie o co chodzi, kurwa, rozlatywać się w rękach, ale nie, on jest taki zbity, kurwa. Zajebisty jest. Czaisz? Mam jaja, no jak nie. Kozak w chuj. Zajebisty. Te flipy też, ale to te flipy to śmiech na sali, kurwa. Może dla jakiejś klientki w torebce, nie wiem, po chuj tam komu taki telefon. Ale ten Z Fold jest, kurwa, zajebisty. I se go chyba kupię, kurwa. Jeszcze z rok się pomęczę z tą lipą, kurwa. Mowa, mordko, w tym Z... Nie, no Z Fold pięć, tak, kurwa? Ten najnowszy Samsung składany, kurwa. Czaisz, no ty też siedzisz, kurwa, z tego co widzę, nie? Wariacie. Śmierdzi już szczochami kocimi chyba, kurwa, czy kichuj tu jest. Nie, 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 no i chuj ci w dupę, kurwa, pajacu. I zazdrościsz, kurwa. Mamy, kurwa, ja się interesuję elektroniką, kurwa. To zawsze miałem naj, najzajebistsze telefony, kurwa. Kurwa, smartfony miałem zawsze, kurwa, najlepsze. Odkąd, kurwa, pamiętam. Zawsze miałem jakiegoś najnowszego flagowca. To się zaczęło od, kurwa, Galaxy S dwa, kurwa. A wcześniej jeszcze miałem, kurwa, Samsung Omnia H D, kurwa, czy jakoś tak się nazywał. To był pierwszy taki, kurwa, przeskok, kurwa, w smartfonach, kurwa. To ja pamiętam, jak ktoś widział ten mój telefon, to, kurwa, ludzie bili brawo, nie wierzyli, kurwa, że taka jakość w telefonie, kurwa.
Później S dwa miałem Galaxy, później same flagowce jakieś tam, kurwa, co jakiś czas. No i teraz te, te iPhony śmieszne mam, kurwa. X dwanaście Pro Max, kurwa, teraz czternaście Pro Max, kurwa, ale wpierdalam się w Samsungi, kurwa. I spierdalam, kurwa, z tego śmiesznego Apple'a, kurwa. Puh. Czaisz. Ale ten Z Fold pięć kozak, w chuj, naprawdę. dziesięć, pięć, dziesięć. Co znaczy, kurwa? Ząbki? A czy myłem? Nie, jeszcze nie, nie srałem dzisiaj tylko, jeśli chodzi o toaletę, kurwa. Nic nie robiłem więcej, kurwa. A nie mam zębów, kurwa, chłopie, co ty mi pierdolisz? W myciu zębów, kurwa. Dziąsła będę, kurwa, płukał później w soli. Nie wiem, czy Apple lepszy, kurwa. Teraz wejdą te piętnastki, to będzie to samo, co mam teraz w ręku, kurwa, praktycznie. A willę nie znam, kurwa. Niewolnik pracuje w pocie ciała na jakiś śmieszny telefonik i myśli, to życie. Tak, to jest życie dla mnie, to jest życie, to jest mój cel, kurwa. Odkładać pieniądze na zajebisty telefon, kurwa. I, i pokazać się, kurwa. I widzieć zazdrość takich ludzi jak ty, kurwa. Bo ja mam, a ty nie masz. A ty byś chciał mieć, a mieć nie możesz, kurwa, bo jesteś uzależniony, kurwa. Czaisz? I taka jest, kurwa, prawda. Na dzień dzisiejszy, kurwa. Samsungi mają lepszy bebech, a Apple zdecydowanie pod social media. Gówno mnie to obchodzi, kurwa. Czaisz? I tego Samsunga bym teraz brał, kurwa. Też Apple mógłby odpierdolić też, kurwa, jakiś, wiecie, składany, kurwa. No ale oni są zbyt, kurwa, tępi, za może dziesięć lat, kurwa. Nie masz mózgu, kurwa, chłopie. Zjadłbym cię, kurwa, merytorycznie, kurwa, w pięć sekund. Wytarłbym tobą podłogę, kurwa, czaisz? Chłopaczku, kurwa. Kminisz to? Nie wyklepieć niedawno, kurwa. Fajne, kurwa, wygodne w chuj, kurwa. Lepsze niż te, kurwa, polo Ralfy, kurwa, jakieś zjebane, twarde, jakbym chodził, kurwa, po podłodze, kurwa, betonowej. Szczepionkę i trafnić, powiem, że pięknie nie słyszałem, kurwa, no jakie. Będzie byś chciał pokonać mnie. Jak ja zaćpany jestem, nie rozumiem, kurwa. Ciągle zaćpany, kurwa, nic nie brałem od x godzin, kurwa. Co ty pierdolisz, kurwa? Chłopie. W szacunku do pięknie i wam powiem, śmigacie się jakby ścinania. No, gardzę jakąś taką marką, kurwa, tanią. Garę ze Mikołaj Toyoty chyba ze sto w miesiąc, czym takiego spełnia chyba że dobre dupę, bo nie ma kobiety. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, film sport. Co masz film sport? Mózg chyba, kurwa. Siema, siema.
Odpierdala widzę tym kotom. No są, są. Trochę dzikie. Chips markety, ścinie, śpuśki, nie się śmiają, takie wasze, że... No i dobra, no zazdrościsz, kurwa, no my tak żyjemy, no. Nam się podobają telefony, ja się interesuję, kurwa, elektroniką, kurwa, od wielu, kurwa, lat i, no i mam, kurwa, w związku z moimi hobby, kurwa, mam najlepsze telefony zawsze, no co ty masz za problem, kurwa? Śmieciu. Chłopie. Nie będę teraz wymieniał jakichś pięć top aktorek, kurwa, gadamy o, kurwa, elektronice, kurwa, na dzień dzisiejszy, kurwa. A nie jakimś, kurwa, łachudrach. Czaisz? Taka jest prawda. Niech później w końcu skończy śmiesznie dzieci z jakimi niewolnikami, jakimi niewolnikami, o co co masz na myśli, kurwa? Niech Morawiecki skończy ten teatr, kurwa. Z Dudu. Dudu. Gdzie moje koty, kurwa? Wylizałbym coś. Jeszcze zapoznał się z teoriami spiskowymi i świruje ci życie. Głupek jakiś, kurwa, przygłup. Pruje się do ludzi. A kiedy jestem zaćpany, kurwa, człowieku? Ja nie ogarniam rzeczywistości. Zobacz, jak ja żyję, kurwa, chłopie. Trzypoziomowa willa, kurwa. Nie pracuję, kurwa. Mam koty, kurwa. Mam najnowszy, kurwa, iPhone. Mam parę jakichś groszy, pieniądze, kurwa. Czekam na pieniądze jeszcze, kurwa, od dzisiaj. I kurwa, no co, o co ci chodzi, kurwa? A ty się tu prujesz, kurwa. Dla bryg... Nie znam, kurwa. Dzisiaj jakoś tak, czemu nie wolni, kurwa? No, właśnie nie pracuję, kurwa. Nie jestem zniewolony, kurwa. Mam najnowszy iPhone, kurwa. Wiesz, mam pieniądze, kurwa, wiesz, o co chodzi. Nie mam kobiety, nie mam dzieci, kurwa, czaisz. Trzeba mieć, kurwa, zasłużyć, żeby moja sperma znalazła się w jej ciele, kurwa, chłopie. Wszystko. Chciałem z kotami jakoś tak... Nie, dlaczego? Właśnie nie. Siedzę sobie na spokoju, kurwa. <laughs> Mam więcej znajomych niż ty, kurwa, chłopie, kurwa. Wyselekcjonowanych, mógłbym powiedzieć, kurwa. Czaisz to. Nie powiem, parę osób, kurwa, poszło się jebać teraz. Podczas pandemii, ale chuj z nimi, nie? Tutaj sobie pogadać. No chyba u was będzie ta cyfrowa walutka. A spierdalam stąd do Tajlandii, kurwa, dzieciaku. Czaisz? A ty tu będziesz, kurwa, dalej dymany, kurwa. Ja tam będę sadził konopie, kurwa. Coś, co kocham, kurwa. Robić. Uczę się cały czas tego, kurwa. Czaisz? Śmigał świeciaki się dalej. No, ty będziesz tak śmigał, kurwa. Spotkanie dla widzów? No raczej wątpię, kurwa. No nie ma takiej możliwości. Po chuj macie mi jakieś zdjęcia robić, czy ktoś, wiesz, coś. Czaisz? Bardzo dobre krążki są. Ponoć, kurwa.
Jesteś kim, siedzisz na obczyźnie, bo się boisz nas polskiego narodu. Was, polskiego narodu? Ja się boję, czego mam się bać, kurwa, chłopie? Mogę jechać do Polski, kurwa, w tej chwili, kurwa. Wsiąść w samochód i se jechać, kurwa. Śpiewając sobie piosenki, kurwa, nucąc pod nosem, kurwa. Czaisz? W czym ty masz problem, kurwa? Och, pu. Chyba że w kominiarkach, no to nie ma problemu. To ja będę w kominiarce, wy nie musicie, nie? <clears throat> No, może w kominiarce, kurwa, jakieś okulary przeciwsłoneczne, kurwa, jakaś, kurwa, narzuta na ryj. Mam nawet